Kolejny poniedziałek równa się kolejny odcinek The Last of Us. Aż przyznaję szczerze, że chcę się wstać, żeby obejrzeć, ponieważ naprawdę, no pierwsze dwa, szczególnie ten drugi, dosyć mocno mnie zachęciły i od razu na samym starcie muszę przyznać, że trzeci jest prawie że genialny, słuchajcie, naprawdę coraz lepiej jest. Ja się naprawdę nie spodziewałem, że to będzie jeszcze, jeszcze lepsze, a przecież to jakby nie patrzeć dopiero trzeci odcinek, a zapowiedziano już drugi sezon, także no, będzie jeszcze trochę więcej dobrego kontentu, mam nadzieję. Oczywiście dzisiaj gadamy spoilerowo o odcinku trzecim, także intro i zaczynamy. Odcinek trzeci jest znacznie dłuższy od drugiego, natomiast trochę krótszy od pierwszego. Trwa on godzinę 15, więc mamy znowuż sporo kontentu. No i przyznaję szczerze, że na początku byłem tak średnio zaintrygowany, no bo mieliśmy trochę taki spacerek po prostu. Nasz główny bohater, Joel i dziewczynka szli ku konkretnemu celu, tak można powiedzieć celowi. No i po prostu wyglądało to właśnie jako taki spacer z dialogiem, o tak to chyba najprościej można nazwać. Natomiast jak wkraczamy, słuchajcie, do miasteczka, które jest w zasadzie już opustoszałe, bo tam była ewakuacja, no i docieramy do historii Billa i Franka, to całkowicie moje postrzeganie tego odcinka się zmieniło i to, że jest to jeszcze lepsze niż poprzedni, to naprawdę jest osiągnięcie, bo tamten już był bardzo dobry, ten drugi odcinek, naprawdę tam się już sporo udało. Ja też go chwaliłem oprócz lokacji akurat tam, bo to wybitnie tak najbardziej się rzucało w oczy. Chwaliłem go też za brak patosu, za brak takiej trochę sztampy i przede wszystkim za logikę. I sztampa, jeżeli chodzi o sam motyw zombie w 2023, to tak, to jest, natomiast w kwestii pisania dialogów i zebrania tego do kupy, to jednak troszeczkę inna bajka. No i właśnie, tutaj jeszcze mniej, słuchajcie, znaczy mniej, no tam nie było patosu, uważam, w drugim odcinku, ale tutaj jest to napisane tak jeszcze bardziej przeciwstawnie do patosu właśnie, który obserwujemy często przy historiach jakichś takich miłosnych na przykład, tak, chociażby, ale ogólnie jako zabieg filmowy, gdzie się to podkręca po prostu do granic możliwości czasami te historie, czy też serialowy właśnie zabieg. I tutaj to jest pokazane tak, że rzeczywiście to jest super realistyczne znowuż i ta historia jest, słuchajcie, niesamowita. Ja się zastanawiałem, czy to było w grze, w sensie w ten sam sposób pokazane, bo trochę szczerze wątpiłem i okazuje się, że nie, że tam tylko jedna z postaci jest wspomniana, że jeden z nich jest pokazany normalnie, no fotkę wam pokażę, bo sobie zgooglowałem z ciekawości po prostu, ale ten Frank to tak troszeczkę tylko był gdzieś tam mimochodem w dialogu rzucony, a tutaj się cały odcinek właśnie skupia praktycznie na tych kolesiach, gdzieś tam Joel w zasadzie z dziewczynką schodzą totalnie na drugi plan. Oczywiście trochę się cofamy, tak naprawdę mamy retrospekcję, ale jakże długą, jakże dobrze zrealizowaną. Słuchajcie, tutaj już tak lokacje nie są ważne i te zgliszcza, bo tak naprawdę właśnie jak poznajemy na początku naszego no, ważnego bohatera tego odcinka, zanim jeszcze <laughs> dołączy do niego ten drugi, poznajemy Billa, to <laughs> jest, słuchajcie, świetny gość. To jest typ, który Jak obserwuję to, co tam nawyczyniał, jaki super schowek sobie zrobił, jaki arsenał miał w ogóle broni, nie tylko i kamer, i zabezpieczeń, to ja bym chciał być totalnie takim gościem właśnie, gdyby było postapo, bo wiecie, jest wojsko, które musi ewakuować miasteczko, więc jakby całkowicie odludniony teren, a jeden gościu się ukrywa i ma całe miasteczko dla siebie, tam sobie zwierzaczka hoduje, tu roślinkę jakąś może jeść, może pić, ma prąd. To mnie trochę dziwi szczerze, bo tam ta akcja jest pokazana przez ponad 10 lat, jak się nie mylę, chyba nawet trochę więcej niż 10. I jednak cały czas jest tam prąd i tak dalej, nawet jak miał agregat, to przecież w końcu by trzeba było to jakoś doładować, ale no w sumie miał dostęp do całego miasta, nie wiem, może ten prąd nie padł, zresztą mógł tak naprawdę dostać się gdzie chce, zakładamy, że tak było. No nie będę analizował tego, jakoś tak po prostu mi się rzuciło <laughs> gdzieś tam to w oczy na chwilę, że nawet jak jest ten 2023 już tutaj, gdzie Joel z dziewczynką docierają, tak? I już tych bohaterów z nami nie ma, to widać, że nawet na ścianach jeszcze dalej się palą lampki i tam w ogóle Joel sobie jakąś żarówkę odpala jeszcze, więc to mnie trochę dziwi, że przez tyle czasu tam prąd się utrzymał, ale widocznie jakoś tak tam to funkcjonowało, no nie wiem, sęk w tym, że to jest, słuchajcie, w ogóle właśnie świetny koncept, prawda, że już to wojsko nie wróci, bo ono jest pewne, że wszyscy zostali ewakuowani, ewentualnie jakiś tam zombiaczek gdzieś sobie przejdzie, ale nasz bohater jest na to przygotowany i po prostu gościu ma całe miasteczko dla siebie i może robić co chce. Wiadomo, z samotnością by tutaj mocno trąciło i by go to coraz bardziej zaczęło tyrać z ubiegiem czasu, tak? Kolejny rok każdy pewnie byłby gorszy. No ale właśnie, poznaje drugiego bohatera, któremu na początku nie ufa. Ja też bym nie ufa, jakbym zobaczył jakiegoś obcego typa, który się wprasza na jedzonko i na prysznic, tam wpadł do dołka, do pułapki i tak. Ja jak to zobaczyłem, to moja pierwsza myśl była taka, szczególnie znając inne podobne konwencje, że no może on tak trochę go bejtuje, że tutaj chce się właśnie wprosić, a tam wiecie, gdzieś 10 kolesi jeszcze innych 10 czeka za drzewami, za lasami i się później wbiją razem i go okradną z jego tutaj powiedzmy dorobku, w cudzysłowie to powiem, tak, z tego jego lifestyle'u. No ale okazuje się, że nie, że to rzeczywiście było po prostu super realne, znaczy intencje były prawdziwe, o w ten sposób i jest wszystko git i wywodzi się z tego fajna relacja, jakby nie patrzeć na całe ich życie.
Be careful who you put your faith in.
No i trochę trzeba powiedzieć o tej relacji tutaj naszej, no bo ona jest przecież jakże istotna tutaj. Powiem wam szczerze, że ja się bardzo ucieszyłem, jak zobaczyłem, w jaką to stronę idzie. Z drugiej strony zacząłem się <laughs> śmiać i teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, z czego. Ja się zacząłem śmiać, bo ja już wiem, już to sobie wyobrażałem w głowie, już po prostu przemielałem te wszystkie komentarze potencjalne, które się pojawią. Zaśmiałem się z tego, jak bardzo Polaczki nie zniosą tego odcinka. Nie Polacy, tylko Polaczki, bo to są dwie różne grupy odbiorców, to też trzeba umieć rozróżnić. I wspominałem na pewno przy chyba pierwszym odcinku, tak mi się wydaje, czy przy którymś poprzednim po prostu, że gdyby to Netflix zrobił ten serial, to pewnie wyszłoby gorzej i mogłoby tak być, ale teraz właśnie jeszcze z drugiej rzeczy się tutaj śmiałem odnośnie Netflixa, że gdyby to wyszło na Netflixie, ale w takiej formie jak tutaj, identyczny serial, tylko po prostu dystrybuowany przez Netflixa i dostaliby widzowie ten trzeci odcinek, słuchajcie, to by się wylała taka fala szamba, Tylko i wyłącznie dlatego, że zawsze się wylewa, gdy w serialu Netflixa czy filmie jest po prostu <laughs> jakiś wątek w ten sposób poprowadzony. No to jest to szambo i te komentarze by były, a tutaj znowu było po prostu pisane po raz kolejny to samo, że po raz kolejny to samo, znowu Netflixowa propaganda, bla bla. A tutaj słuchajcie, jednak mamy przecież duży dysonans, no bo to HBO wypuściło, a HBO nie ma takich opinii, takich komentarzy. No i co teraz? Czy teraz Polaczki będą pisały, słuchajcie, że propaganda już nabiera rozpędu i zaraz wszystkie platformy kołem zatoczy? Czy Polaczki to przetrwają? No jestem bardzo ciekaw, natomiast ja się świetnie na tym odcinku bawiłem. Ten wątek jest uroczy, jest romantyczny, ale totalnie nieprzesadzony. Jest świetnie napisany dialogowo i po prostu, tak jak mówiłem, totalnie nie czuć żadnego patosu. To, do czego zmierza w punkcie kulminacyjnym ta relacja, jest po prostu tak życiowo napisane, że no przyznaję szczerze, że we mnie wzbudzić jakieś emocje, no w serialu czy w filmie, może w serialu trochę łatwiej, bo jednak mamy do czynienia z dłuższym metrażem i możemy sobie przez 8 godzin załóżmy coś pooglądać, no to jest dużo więcej czasu, by napisać postacie i rozbudować świat. W filmie przez półtorej czy przez 2 godziny jest to zrobić znacznie ciężej, ale oczywiście się da. Natomiast jednak ja mam dosyć twardą skorupę i naprawdę wzbudzić we mnie jakieś takie emocje, nie tam wiecie, że o beka, bo horror jest kiepski, czy na sekundę coś tam emocjonalnie poczuć, tylko naprawdę taką dużą sympatię właśnie, jakieś wzruszenie. No ciężko ze mnie <laughs> wydobyć, a ten odcinek to robi i to jest dopiero albo aż trzeci odcinek, no już ponad 3 godziny kontentu, to jeszcze niby niedużo, a już naprawdę z postaciami da się utożsamiać, a co więcej, przecież ja teraz mówię o postaciach, które dopiero teraz są w tym odcinku, że dopiero teraz się pojawiły, wcześniej ich przecież nie było, więc na przestrzeni godziny tak naprawdę ten serial był w stanie mi nabudować coś, co będzie wzruszało. Ale nie właśnie takim chamskim wyciskaczem łez będzie wzruszało, tylko właśnie realnymi emocjami, realnymi odczuciami i sensownym budowaniem narracji. I przyznaję szczerze, że no kurwa prawie płakłem na końcu, to jest naprawdę coś niesamowitego. A dodatkowo można w tym odcinku poczuć naprawdę dużą samotność i dużą izolację, bo jak skupimy się właśnie na tej relacji Billa i Franka, no i gdzieś tam w tle tego Joela cały czas z dziewczynką, no to jest tutaj duży, duży taki, słuchajcie, kontekst, wydaje mi się, jak bardzo szeroka jest ta skala. My ją niby już poznaliśmy, wiemy, że to jest post-apo, mieliśmy ten pierwszy odcinek, mieliśmy drugi odcinek i tak dalej. Natomiast zobaczcie tutaj, jest sobie relacja, dwójka ludzi żyje gdzieś tam w mieście, mają teoretycznie wszystko, w cudzysłowie dużym, co by mogli chcieć. Mają jedzonko, mają chatę, jest fajnie, ale nikt ich nie otacza. No spotkali Joela i Tess, i Ellie naszą, ale no tak naprawdę to na chwilę i ta relacja nie była jakaś zażyła. Tam nawet w liście było napisane, że no <laughs> Bill nie traktował tego jako przyjaźń, ale szanował Joela po prostu. No jednak żyją tam samotnie i niby wiodą właśnie te zwykłe, normalne życie, w cudzysłowie znowuż mówię, a tak naprawdę z pełną świadomością, że ej kurde, my jesteśmy w świecie postapo, który już totalnie nie wygląda tak jak kiedyś, totalnie wszystko się zmieniło i wiecie, pozagradzane to wszystko jakimiś siatkami, jakieś pułapki wokół są poustawiane jak w pile dosłownie. No to nie jest ten świat, który znamy.
I temu odcinkowi, jak się na to przyjrzeć, czy temu przyjrzeć, to właśnie no czuć tam pod spodem wychodzącą tą taką niesamowicie dołującą też właśnie samotność. To jest niesamowicie zrobione, bo nawet się nie mówi o tym wprost, a to po prostu z tego odcinka czuć. Czy gdzieś tam jak ten Joel już na przykład przychodzi po tym, jak Bill i Frank nie żyją już, tak? Po tym, jak stwierdzili, że trzeba zakończyć tutaj swój żywot, no to jak przychodzi właśnie Joel i przychodzi Ellie, no to słuchajcie, i po przeczytaniu tego listu, no to tak naprawdę bardzo mocno czuć postać Joela, mimo że on wtedy nie ma wiele dialogu, bo no stracił świat, w jakim żył tak naprawdę, bo jakby już ten świat wygląda zupełnie inaczej. Stracił ten świat, który był przed postapo, wiadomo, o to mi chodzi. Stracił Tess, najprawdopodobniej najbliższą mu osobę do tej pory. No, poznał dziewczynkę, ale to taka relacja była bardziej, można powiedzieć w cudzysłowie, biznesowa, ona się będzie rozwijała, teraz na pewno będą bardziej tak się w tej relacji, mi się wydaje, otwierali przed sobą. A tutaj jeszcze niby no, nie była jakaś bliższa relacja właśnie z tymi dwoma ziomeczkami, z Billem i Frankiem, ale jednak jakaś tam była. Też przecież zostawił mu Bill oprócz listu kluczyk i teraz może sobie Joel tak naprawdę skorzystać ze wszystkiego, co tutaj zostało po nich. No to właśnie w tym momencie niesamowicie czuć, jak bardzo na tym świecie nie ma nikogo. Nie ma nikogo w takich bliższych relacjach, tak? Kogoś, z kim możesz na dłużej się, nie wiem, ostać, bo lada chwila tych ludzi może nie być. Możesz kogoś stracić znowuż i on stracił nie dość, że cały świat, który znał, to jeszcze teraz straci bliskich ludzi, albo przynajmniej osoby, z którymi gdzieś tam można było się dogadać, można było jakoś współpracować, poniekąd jednak to osoby bliższe uważam. I to jest takie depresyjne niesamowicie w tym postapo, ono jest strasznie realistyczne właśnie, to jest coś, co dosięga gdzieś daleko, słuchajcie, do strunek emocjonalnych i to jest super, uważam, w tym odcinku ogólnie, w całym serialu, ale ten odcinek świetnie, świetnie to nakreśla, słuchajcie. Nie robi tego wprost, nie robi tego dosłownie, to trzeba po prostu poczuć. Tam jest multum, multum emocji, słuchajcie, to jaką to ma wszystko skalę tak naprawdę, mimo że akcja się dzieje, no, w kameralnym miejscu, w jednym małym miasteczku, ale tak naprawdę głównie to koło bądź w jednym budynku, w większości przynajmniej, więc ile można było tam usadzić emocji, no jak się okazuje wiele i kontekstu też, tylko właśnie no trzeba troszkę na to też szerzej spojrzeć, więc ten odcinek to jest, słuchajcie, chapeau bas i czapki z głów, on jest niesamowity. Pierwszy oceniłem na 7, drugi oceniłem na 8, tutaj daję 9, słuchajcie, na razie jest rewelacja i zobaczymy, co pokażą kolejne. Jeżeli czwarty będzie w stanie przebić trzeci, to ja nie wiem, co się będzie działo dalej, ale już czekam, już chcę więcej. Tak jak mówiłem właśnie, jak jeszcze omawiałem pierwszy, że jeszcze się do końca nie wgryzłem, muszę poczekać, to zacznie chwytać pewnie mocniej. No i nie zawiodłem się, to zaczyna chwytać mocniej. Nie jest tak, że jest to czas tak samo, takie równe 7. Nie, jest lepiej, jest lepiej, świetny odcinek, ale wiadomo, no nie każdy musi być taki cudowny. Zobaczymy, jak to będzie dalej. W każdym razie fajnie, że rozbudowują ten świat poza grę. Mimo że ja w grę nie grałem, to właśnie zorientowałem się tutaj specjalnie z ciekawości, jak to w grze wyglądało. No i fajnie, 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 że budują też coś własnego, że to nie jest takie jeden do jednego kopia, kalka, wiecie, wierna adaptacja, wszystko co w grze. No bo dla ludzi tak jak ja, którzy nie grali w grę, no to może być coś fajnego i świeżego poniekąd, pomijając sam koncept postapo i zombie, ale ze świetną realizacją i z dużym budżetem, rozmachem, z dużą kasą. No to jednak dla ludzi, którzy grali w grę, no to byłaby powtórka z rozrywki. Czy to byłoby aż tak satysfakcjonujące, po prostu w to, co zagrałeś, teraz oglądasz, no okej, ale czy coś więcej w tym, oprócz tego, że jest super odwzorowane? No nie do końca, więc właśnie fajnie, że ten wątek gdzieś tam był tylko trochę mimochodem rzucony w grze, a tutaj jest super rozbudowany na praktycznie godzinkę metrażu ponad. No to jest duża wartość, że twórcy właśnie dokładają coś od siebie. Także słuchajcie, no Bill i Frank odeszli, Joel z dziewczynką sam został, Tess też nie ma, więc wybierają się w dalszą podróż, biorą jakiegoś tam starego złoma <laughs> samochodzika i jadą w długą. No oczywiście tutaj dziewczynka musi przestrzegać sztywno reguł, które panują, też żeby no, nie podpaść nikomu, żeby szczególnie tej rany swojej nie pokazać po ugryzieniu, bo ktokolwiek by ją zauważył z takich na przykład wojskowych, tak, no to by ją pewnie zastrzelił. Tak to działa. Nie obchodziłoby ich to, że ona jest odporna na przykład, więc Joel ma tutaj ważną, ważną misję. No i też szczególnie jak w tym liście było napisane właśnie, żeby dbał o Tessa, a Tess już nie żyje, tak? Co wiemy po poprzednim odcinku, bo tutaj te timeline'y się przeplatają, więc jest troszeczkę tak, że ona jeszcze na chwilę była, tam jedli sobie obiadek <laughs> na ogródeczku, słuchajcie, właśnie, jakiś fajny, ale no to mówię, to jest tak pomieszane, że haha, Tess jeszcze na chwilę jest, ale wiadomo, ten ostateczny splot tutaj na końcu odcinka, no to już jest ten czas obecny, 2023, no to wiemy, że jej nie ma, no i wtedy właśnie Joel jeszcze bardziej się, mam wrażenie, zasmucił po tym liście, po tej wzmiance o Tess, że ma o nią dbać, a jej nie ma. Mam nadzieję, że dzisiaj dobrze mówiłem, że nie padło nigdzie Jess, tylko było cały czas Tess. No więc to tyle. Także wy koniecznie w komentarzach piszcie, jak wam się podobał trzeci odcinek, co uważacie, co sądzicie. Oczywiście możecie spoilerować, czy jesteście też nakręceni bardzo pozytywnie, tak jak ja, na kolejne. No i na pewno też będzie część tych opinii osób, szczególnie która nie dotrwa do końca w ogóle tego materiału, albo prawdopodobnie nawet go nie zacznie, ale właśnie będę musiał czytać te rzeczy, te opinie typu o nie, nawet na HBO już takie rzeczy i matko, jak tak można. I będzie, wiecie, nie, że dwóch facetów, nie, jeszcze dwie kobiety, to zrozumiem, nie, ale dwóch facetów, <laughs> dobra, to jest oczywiście żart, to jest cytat, słuchajcie, sprzed paru lat, karolkowy cytat tegoż jegomościa, co go później Gargamel wyjaśniał. Jak ktoś nie jest w temacie, to teraz może puszczę cytacik, żeby była jasność, o co chodzi.
Ale małżeństwa między dwoma mężczyznami a dwoma kobietami, jak jeszcze dwie kobiety zrozumiem.
<laughs> O nie, nie wierzę. Dwóch facetów fuj. Ale no, dwie kobiety to czemu nie?
No, także tego, żeby ktoś mi nie przypisał <laughs> później takich słów, nie cytował tego, że ja w ten sposób się wypowiedziałem. <laughs> Jakby ja mówię, dla mnie to jest super odcinek w ogóle, zacznijmy od tego, tak, więc to jest punkt wyjściowy do zrozumienia tego, co ja mówię. No i tyle chyba ode mnie. Kto dotrwał do końca dzisiaj, to zostawiajcie, słuchajcie, hashtag O, coś fajnego dzisiaj trzeba pomyśleć. A to dawajcie w sumie, żeby trochę tych Polaczków podkurwić. Właśnie tych, co nie oglądają, tylko przyjdą poczytać komentarze, ewentualnie zostawić jakiś swój właśnie. Polaczków, nie Polaków, podkreślam, no to <laughs> z racji, że nie będą słuchać, to niech chociaż poczytają. Walnijcie dzisiaj hashtag sztywno, słuchajcie. <laughs> Jest idealny dzisiaj, jeszcze myślałem o drągal, ale nie, na który chcecie, ale nie będzie, że sztywno. <laughs> Dobra, ode mnie to jest tyle, słuchajcie. Widzimy się w kolejnych, do zobaczenia i czekam na kolejny już tydzień, ale trzeba poczekać, no tak to działa. Ale szczerze nie mogę się doczekać, pierwszy raz to mówię dopiero przy trzecim odcinku, albo już przy trzecim, ale faktycznie chcę już kolejny poniedziałek i kolejny odcinek. A póki co będziemy się widzieli w innych materiałach, innych recenzjach, także teraz to już serio wszystko, trzymajcie się, pa pa.